Jeśli i Ty nie wiesz, jak łączyć spódnicę do zestawów, chodź pokażę Ci dzisiaj moją inspirację. Założyłam sobie spódnicę właśnie taką czekoladową i do tego inny odcień, również czekoladowy, long sleeve. I to jest bardzo łatwy sposób stworzenia bardzo szybko połączenia właśnie zestawu ze spódnicą, czyli mam taki total look w różnych odcieniach, co dodaje więcej dynamiki w stylizacji. Cieliste rajstopy, dlatego że kiedy nie wiesz, jakie rajstopy ubrać, to cieliste zawsze będą dobrym rozwiązaniem. Powiem Ci jeszcze ważną wskazówkę. Często moje klientki również mówią, że nie potrafią dobrać spódnicy. Jednocześnie wiem, że może to być dla Ciebie wyzwaniem. Skąd to wiem? Ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem stylistką od 21 lat. I bardzo często właśnie, kiedy pomagam moim klientkom przy zakupach, słyszę, że Aga, nie mam kompletnie pojęcia, jak dobrać spódnicę, pomóż mi. I często może to wynikać z tego, że po prostu nie wiesz, jaki masz typ sylwetki. Sprawdź swój typ sylwetki, bo wtedy też dowiesz się, jaki fason spódnicy do Ciebie najbardziej pasuje. Kolejna wskazówka jest taka, że po prostu pomyśl sobie, że spódnica to są spodnie. Nie ma różnicy. Gdy szybko stworzysz zestaw, zobaczysz. Do zestawu dołożę kolor czarny, sportowe buty i czarną marynarkę. Już to ciekawie wygląda. Dodać pasek, który mam w marynarce. Wtedy też będę miała bardziej podkreślone ramiona. Mi się bardzo podoba, dajcie znać w komentarzu. Czarna pleciona torebka. Zestaw gotowy. Jak ja lubię tworzyć te zestawy i stylizacje dla Was, dziewczyny. Także taka moja dzisiejsza propozycja dla Was, dziewczyny. Próbuj zastosować u siebie tą inspirację. A jeśli będziesz chciała wykorzystać maksymalnie swoją szafę, czyli jej potencjał, ubrania, których nie nosisz i nauczyć się tego, jak łączyć ubrania w zestawy, w tym miesiącu jeszcze rusza druga edycja kursu Stylowa Chwila, czyli jak łączyć ubrania w zestawy, do której już teraz serdecznie Cię zapraszam. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, zapraszam Cię do pozostania ze mną. Kliknij, obserwuj.